Cykl warszawski. Pomysł na coś takiego jak budżet obywatelski czy też budżet partycypacyjny pojawił się w Brazylii w mieście Porto Alegre już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. W Polsce natomiast po raz pierwszy zastosowano takie rozwiązanie w dwa tysiące jedenastym roku w Sopocie. Warszawski budżet obywatelski, początkowo pod nazwą budżet partycypacyjny, działa od dwa tysiące piętnastego roku. Polega on na tym, że każda mieszkanka lub mieszkaniec Warszawy może zgłosić projekt. Projekty następnie są opiniowane, czy mogą zostać dopuszczone do głosowania. Jeśli zostaną dopuszczone, to na stronie bo kropka um kropka warszawa kropka p l przez dwa tygodnie trwa głosowanie, w którym wziąć udział może każdy mieszkaniec Warszawy. Nie musi być pełnoletni ani nawet zameldowany. W pierwszej edycji budżetu obywatelskiego, czyli w dwa tysiące piętnastym roku, mieszkańcy mieli do dyspozycji dwadzieścia sześć milionów złotych. Budżet w obecnej edycji, na której projekty będzie można głosować od piętnastego do trzydziestego czerwca tego roku, wynosi już sto jeden milionów sto trzydzieści tysięcy osiemset piętnaście złotych. W tej edycji swoje projekty można było zgłaszać do dwudziestego piątego stycznia. Obecnie trwa jeszcze ocena projektów. Przyjrzyjmy się teraz projektom wybranym w zeszłorocznej edycji budżetu obywatelskiego. Wybrałem po jednym najciekawszym według mnie projekcie z każdej dzielnicy. Wyjątkiem jest Mokotów, gdzie nie mogłem się zdecydować, dlatego wybrałem dwa. Ponadto wybrałem także trzy z siedemnastu projektów ogólnomiejskich. Zacznijmy od tych dzielnicowych. Kolejność alfabetyczna. No dobrze, skoro kolejność alfabetyczna, to zaczniemy oczywiście od Bemowa. I tutaj mamy bemowskie misie, czyli Bemisie na wzór krasnali wrocławskich. Też myślę, że przy tym projekcie w ogóle chciałbym to pokazać, jak wygląda strona takiego projektu. Zaczynajmy od tego, że oczywiście tutaj mamy tytuł. Tutaj mamy na samej górze niemalże wymieniony koszt całego tego przedsięwzięcia, kategoria, w jakich powiedzmy, że ten projekt się znajduje, również czy on jest dzielnicowy, czy on jest ogólnomiejski. Tutaj mamy ogólną liczbę głosów oddanych na ten projekt. Możemy też tutaj oczywiście wysłać wiadomość do autora, opis i, i generalnie cała taka dokumentacja, tak? Tutaj na przykład mamy pokazane dokładne lokalizacje, gdzie, gdzie które misie się znajdą. Będzie w sumie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć misiów, Bemik, Ratowniś, Radarek, Watek, Latacz oraz Ringo. Też myślę, że tutaj one nawiązują nazwami, swoimi imionami do poszczególnych lokalizacji na Bemowie. Jak choćby Watek na pewno od Wojskowej Akademii Technicznej. Mamy mapę, gdzie te konkretne misie się znajdą. I teraz dlaczego wybrałem te misie? Moim zdaniem one będą się kojarzyć z dzielnicą, będą czymś, co będzie tą dzielnicę wyróżniać, będą czymś charakterystycznym. No i generalnie takim fajnym urozmaiceniem przestrzeni miejskiej. Tutaj mamy też jeszcze między innymi ten miś ma wyglądać. No tak jak mówię, generalnie są tu wszystkie jakieś dokumenty, tak, dotyczące tego, cała ta dokumentacja, wszystkie koszty, również koszt utrzymania w ciągu roku. Wszystko, wszystko jest tutaj wymienione. Dobrze, przechodzimy dalej.
Białołęka jest kolejna. Tutaj mamy wybrany projekt Ratujemy duże dęby, odbetonujemy i dajmy oddech. Generalnie jest, widzę w tym, w tamtym budżecie była taka tendencja, że właśnie sporo było takich projektów, myślę nawiązujących trochę do tego, że często różne rynki miejskie w różnych miastach, które były dotąd, które miały dotąd wszędzie dużo wokół drzew, generalnie były zielone, w tej chwili po prostu są zabetonowywane, jak to tutaj jest napisane. I myślę, że tutaj jest właśnie takie nawiązanie do tego, żeby po prostu było w mieście więcej tej zieleni. No i ten projekt generalnie jest po to, żeby, żeby generalnie no, też urozmaicić przestrzeń miejską, ale także żeby te drzewa nam, że tak powiem, służyły, dawały nam cień w gorące dni. No i generalnie również dawały dużo tlenu, pochłaniały zanieczyszczenia, tak jak mamy tutaj to wszystko wyszczególnione. No i generalnie też oczywiście cały ten opis e, dotyczący jakby tych poszczególnych projektów. Ja myślę, że w ogóle linki do tych projektów poszczególne to gdzieś tutaj podrzucę w opisie, żeby każdy mógł sobie przeczytać. Dobrze, to była Białołęka, teraz czas na Bielany. Na Bielanach wybrałem niedzielne targi śniadaniowe. Dlaczego wybrałem niedzielne targi śniadaniowe? Moim zdaniem jest to ciekawa inicjatywa, która mm, pozwoli na to, żeby ludzie mogli się lepiej poznać, e, mieszkańcy Bielan mogli się lepiej poznać, e, jakoś tak się ze sobą integrować. E, I tak jak tutaj czytamy, no, targi śniadaniowe, no, tak jak zresztą sam tytuł wskazuje, mają odbywać się w niedzielę. E, będą mogły, e, będą miały na celu również to, żeby można było popróbować różnych dań, które każdy przygotował, no i generalnie służą dobrej atmosferze. Ma być tych targów śniadaniowych osiem od kwietnia do października w różnych lokalizacjach? Nie, w jednej lokalizacji. No i tak jak tutaj mówiłem, służy to integracji sąsiedzkiej. I oczywiście tam na dole też każdy e, poszczególny kosztorys jest wymieniony. Dobrze, dalej. Teraz Mokotów. Na Mokotowie nie mogłem się tak naprawdę zdecydować, dlatego wybrałem tutaj dwa projekty. I pierwszym z nich jest Zielnik Sielecki. I też moim zdaniem jest to taki projekt, który w pewnym sensie być może pozwoli na jakąś taką integrację sąsiedzką i też pozwoli na to, żeby dbać o wspólne dobro. Na czym Zielnik Sielecki polega? Polega na założeniu ogólnodostępnego sielnika, ogólnodostępnego zielnika, to jest wyniesionej grządki z wysadzonymi różnymi gatunkami ziół, z których okoliczni mieszkańcy mogliby korzystać przy przygotowaniu posiłków, przygotowywaniu posiłków. Moim zdaniem naprawdę ciekawy, wyróżniający się projekt.
którego dotąd nie widziałem chyba i naprawdę ciekawy. I mam nadzieję, że rzeczywiście coś takiego zda egzamin i, no i będzie, będzie wykorzystywane tak, jak powinno być wykorzystywane. No i służy edukacji, przestrzeni publicznej i zieleni miejskiej. Dobrze, teraz kolejny projekt na Mokotowie. Mokotowówka, dzielnicowa wyprzedaż garażowa z mapką stoisk i spacerem po dzielnicy. Sprzedaj, kup pod własnym domem i poznaj sąsiadów, pełna skarbonka, pusta piwnica. Takie wyprzedaże garażowe kojarzą mi się trochę z pewnymi amerykańskimi filmami, gdzie, gdzie właśnie mogliśmy zaobserwować takie wyprzedaże garażowe. Ciekawy projekt z tego powodu, że w łatwy, prosty sposób możemy pozbyć się tych rzeczy, które nie są nam potrzebne, trochę podreperować budżet domowy, ale też właśnie służy to, myślę, integracji z mieszkańcami dzielnicy, z sąsiadami. Widzę, że tutaj poszczególne takie garażówki mają być ogłaszane poprzez wydarzenie na Facebooku. Tak jak właśnie mówiłem, służy też właśnie trochę integracji. No i poszczególne to wszystko jest tutaj wymienione, tak? Poszczególny kosztorys. Dobrze, przejdźmy dalej. Teraz Ochota. Uporządkowanie i oznakowanie otoczenia historycznych bunkrów w parku Forty Korotyńskiego. Ten projekt wybrałem, ponieważ ja też generalnie tworząc filmy na tym kanale jakby wyznaję taką zasadę, że powinno się, powinno się, no myślę, że przynajmniej warto wiedzieć co nieco o miejscu, w którym się mieszka, jego historii. I tutaj myślę, że to właśnie też ma na celu to wszystko, żeby tą historię popularyzować wśród lokalnej społeczności, podnosić, że tak powiem, poziom tej wiedzy. No i tak jak jest tu napisane, mało kto zdaje sobie sprawę, że na tych popularnych górkach stała kiedyś istna forteca. Także właśnie wybrałem to dlatego, że służy to popularyzacji historii lokalnej. I bardzo fajne moim zdaniem, bardzo to pochwalam. Dobrze, teraz dalej. Tak dla mieszkańców na placu Szembeka. Tutaj podobnie trochę jak z tymi śniadaniami na Bielanach, czy, tą, czy tymi wyprzedażami garażowymi na, na Mokotowie. Też taki targ właśnie, wyprzedaż garażowa, która tak samo jak tam właśnie mówiłem na Mokotowie, ma służyć no i temu też, żeby się pozbyć oczywiście tego, czego nie potrzebujemy, ale też przede wszystkim moim zdaniem nawet tej integracji właśnie między sąsiadami. No dobrze, to dalej. Tai Chi na Kawęczyńskiej, Praga Północ. Też generalnie w, właśnie w projektach budżetu obywatelskiego obserwuję często to, że są jakieś różne zajęcia na świeżym powietrzu, często są to jakieś zajęcia z samoobrony na przykład dla kobiet, czy jakaś joga. W tym przypadku właśnie tai chi.
Ciekawe, bo można nauczyć się czegoś nowego, tak? Czegoś, że tak powiem, z obcej kultury. No ale też w pewnym sensie myślę, jakaś tam integracja sąsiedzka tutaj jest. Dobrze, no to dalej. Rembertowskie kino pod gwiazdami. Generalnie jeśli chodzi o kina plenerowe, to też jest dosyć częste w budżecie obywatelskim. Zauważyłem, że to w ostatnich latach się w ogóle w Warszawie zrobiło popularne. No i generalnie, no, czemu to służy? No chodzi o to, że są wyświetlane w różnych miejscach różne filmy, oczywiście tam wcześniej jakoś wybrane, często przez samych mieszkańców. No i można sobie takie filmy obejrzeć, to jest ogólnodostępne dla wszystkich, jest to darmowe. Tutaj są akurat trzy lokalizacje, nie wiem, czy w tych wszystkich trzech będzie. Natomiast myślę, że bardzo ciekawe. Myślę, że jakieś urozmaicenie, powiedzmy tam letnich wieczorów, znaczy zaraz zobaczymy, czy letnich, mam nadzieję, że letnich, że się nie pomyliłem tutaj. Gdzie to jest tutaj? Jest tu coś wypisane? Chyba nie, ale no podejrzewam, że właśnie gdzieś około letnich. Dobrze. No to lećmy dalej. Teraz mamy Śródmieście. Kocham Śródmieście, napis, który bada jakość powietrza. Jeśli chodzi o te takie napisy z nazwami dzielnic, to też się zrobiło dosyć popularne w ostatnich latach. Wiem, że w Wawrze jest taki napis, wiem, że taki napis też jest na Wilanowie między innymi. I tutaj nie dość, że taki napis jakby promowałby dzielnicę, tak, można by sobie było przy nim robić zdjęcia, tak jak chociażby ludzie lubią sobie robić zdjęcia przy tym napisie Kocham Warszawę na Placu Europejskim, to jeszcze ten napis miałby taką funkcję, że badałby jakość powietrza i, no i generalnie no, wpływałby na to. Więc, jak to się mówi, ładne i praktyczne. Bardzo ciekawe na pewno. Dobrze, to dalej. Jadłodzielnia na Targówku. Też myślę bardzo dobry, bardzo ważny, bardzo dobry projekt, który myślę, że się powinno wprowadzać generalnie w każdej dzielnicy, na przykład przy urzędach dzielnic. Mający na celu to, żeby też promowanie tego, żeby nie wyrzucać jedzenia, jeśli coś nam zostało, to możemy się z tym, tym z kimś podzielić. Chociaż no też nie zawsze jest tak, że po prostu mamy gdzie to jedzenie zanieść i taka jadłodzielnia właśnie taką funkcję by spełniała, że można by to jedzenie zajeść, podzielić się tym jedzeniem z kimś, no, kto po prostu tego potrzebuje, więc myślę, że też bardzo ważny projekt i bardzo dobrze, że on wygrał i tak jak mówię, fajnie by było, żeby w ogóle w każdej dzielnicy były takie miejsca. Dobrze. Mural Siedmiu Panien Ursusa.
I tutaj trochę, zaraz nie pamiętam, który to był wcześniejszy projekt, w każdym razie chodziło o te bunkry, to chyba było w Och- na Ochocie. Tutaj też moim zdaniem jest to popularyzacja e, historii lokalnej, e, his-, tutaj w tym przypadku Ursusa. I tak jak tutaj czytamy, mural Siedmiu Panien Ursusa to projekt upamiętniający historyczne dzieje powstania fabryki Z P C Ursus oraz miastotwórczy mechanizm powstawania dzielnicy Ursus poprzez rozbudowę fabryki, e, budowę osiedli i pracę tysięcy ludzi od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku do lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. No, nie da się ukryć, że jakby ta pro-, historia na początku miasta, potem dzielnicy Ursus jest związana jakby w zasadzie z, z fabryką traktorów, przecież ta nazwa też od tego tutaj pochodzi. Dlatego też myślę, że warto wiedzieć w ogóle, o co z tym wszystkim chodzi. E, też jest w Ursusie taka dosyć enigmatyczna, e, ulica o takiej dosyć enigmatycznej nazwie właśnie Posag Siedmiu Panien i to jest właśnie wszystko z tym związane. Myślę, że kiedyś więcej o tym opowiem, bo planuję zrobić odcinek o Ursusie, ale to myślę, że jeszcze za jakiś czas. Dobrze, przejdźmy dalej. Ursynów. Małe Zakopane latem i zimą to propozycja w stu procentach bezpłatnych ekologicznych lodowisk i górek zjazdowych wraz ze sprzętem do nauki jazdy na łyżwach, sankami dla całych rodzin w kilku lokalizacjach Ursynowa na świeżym powietrzu. To jest też projekt taki, który też promuje sport, generalnie lodowiska, takie darmowe dzielnicowe też są popularne w ostatnich latach. I tutaj chodzi właśnie o to, żeby takie lodowisko na Ursynowie urządzić, nawet w kilku miejscach, tu konkretnie pod, przy jednej ze szkół podstawowych oraz przy placu zabaw. Urozmaicenie zawsze tego, co można robić w miejscu, w którym się mieszka. Nie trzeba będzie jeździć gdzieś dalej, na przykład na lodowisko na Stegny czy na Stadion Narodowy. Bardzo ciekawa propozycja. I dalej. Most bezpieczeństwa dla wiewiórek, wiewiórek na ulicy Derka czy Wawer. To wybrałem ze względu na to, że jest to, że tak powiem, w pewnym sensie ekologiczny projekt. E, taki nietypowy w stosunku do innych, no bo, że tak powiem, nie służy ludziom, a bardziej zwierzętom, chociaż ludziom też służy, no bo przez to jakby będzie bezpieczniej na drogach dla kierowców. Ważny projekt służący bezpieczeństwu zwierząt i też pokazujący to, że, że pamięta się o zwierzętach, że się o nie dba. Wilanów. Pamiętajmy o historii Wilanowa, tablica na temat historii osadnictwa holenderskiego przy cmentarzu na Kępie Zawodowskiej. I to tak jak właśnie i w przypadku Ochoty i Ursusa, taki element architektury, powiedzmy, że ma ich architektury, który ma jakby mówić o tej historii lokalnej, ma ją upamiętniać, popularyzować ją wśród lokalnych mieszkańców. Więc, no tak jak mówię, pochwalam zdecydowanie, bardzo dobry pomysł. Dobrze.
Włochy. Wieża dla jerzyków na Rakowie. I tutaj to też w zasadzie taki projekt trochę jak w Wawrze, czyli służący zwierzętom. I tak jak czytamy, wieża około pięć do sześciu metrowa, wyposażona w dwadzieścia cztery budki odpowiednie do zasiedlenia przez jerzyki oraz system audio zachęcający ptactwo do zasiedlenia. No też bardzo ciekawe. Eee, jakby też pomagający zwierzętom. No, oryginalne na pewno bardzo. Dobrze, dalej. Tu mi chyba w ogóle uciekła Wesoła, mam wrażenie. To trzeba będzie tutaj jeszcze zaraz tutaj to dograć. Eee, ale dobrze. To najwyżej Wesołą sobie zostawimy na koniec. Dobrze, Wola. Jadłodzielnia dla osób biednych i bezdomnych. I tutaj tak samo jak na Targówku e, miejsce, gdzie będzie można przynieść jakieś jedzenie, które nam po prostu zbywa, żeby go nie wyrzucać, a podzielić się z innymi. Więc też taki bardzo dobry pomysł. I tak jak już mówiłem, moim zdaniem w każdej dzielnicy w ogóle coś takiego powinno być gdzieś. Tu akurat przy Włoskim Centrum Kultury na Działdowskiej. Dobrze, Żoliborz. Jestem z Żoliborza, więc nie używam plastiku, bawełniane torby dla zakupy, na zakupy dla wszystkich żoliborzan i żoliborzanek. Bardzo ciekawy pomysł, w pewnym sensie promujący dzielnicę przez te torby, ale też pokazujący, że troszczymy się o ekologię, dlatego używamy właśnie toreb nieplastikowych, ale takich, że tak powiem, wielorazowych, płóciennych. Ciekawy pomysł, ciekawy pomysł na promowanie dzielnicy, naprawdę. Dobrze. To teraz za chwilę czas na Wesołą, tylko sobie muszę tutaj ją znaleźć. Dobrze, mam już Wesołą. W Wesołej wybrałem demonstracyjny ogród deszczowy. Demonstracyjny ogród deszczowy, budowa pokazowego ogrodu deszczowego służącego popularyzacji wiedzy o zagospodarowaniu wód opadowych oraz aranżacji przestrzeni dzielnicy. Czyli tutaj mamy do czynienia po pierwsze z tym, że mamy pewien element małej architektury, który no generalnie takie miejsce, gdzie powiedzmy można sobie pójść na spacer, tak pooglądać, ale też przede wszystkim e, jakieś miejsce, gdzie można się czegoś nauczyć, właśnie tutaj w tym przypadku o wodach opadowych. I o ile dobrze pamiętam, to, to, to ten ogród deszczowy miałby stanąć właśnie w pobliżu tężni, która tężnia właśnie też została wybudowana ze środków budżetu obywatelskiego. Tężnia to generalnie też jest właśnie taki element tej małej architektury, który często był budowany w dzielnicach w Wesołej. E, oprócz tej tężni w Starej Miłośnie był też e, wbudowany budynek, tu może za dużo powiedziane, ale konstrukcja tężni w samym osiedlu Wesoła, który zresztą nawiązuje swym wyglądem do wyglądu dawnej stacji kolejowej dzielnicy. Wśród projektów dzielnicowych ponadto pojawiają się często takie jak doświetlenia przejść dla pieszych, sadzenie nowych drzew i krzewów, ogólnie zazielenienie okolicy, doposażenie placów zabaw i siłowni plenerowych, zakup nowych książek do bibliotek, tężnie, o których wspominałem, iluminacje świąteczne, kina plenerowe, o których tutaj też już była mowa, nowe kosze na śmieci czy zajęcia z samoobrony na kobiet, o których też tutaj już była mowa.
Ale oprócz tych dzielnicowych projektów mamy jeszcze te ogólnomiejskie i tutaj wybrałem trzy. Wszystkich ogólnomiejskich, o ile dobrze kojarzę, było bodajże siedemnaście. Dobrze, pierwszym projektem, który wybrałem, jest Rzuć wszystko i chodź na Wisłę. Bezpłatne rejsy stołecznej żeglugi pasażerskiej. Moim zdaniem ciekawy projekt przez to, że wycieczka, wycieczka krajoznawcza w taki dość nietypowy sposób, bo myślę, że chyba mało kto pływał statkiem na Wiśle, ale też przy okazji właśnie można się czegoś dowiedzieć, ponieważ będą tam różni eksperci, warsawianiści między innymi, ale też róż, z róż, eksperci z różnych innych dziedzin, właśnie na przykład przyrodniczej, historycznej czy ekologicznej. Bardzo ciekawe. Te rejsy mają się odbywać z różnych rejonów, tutaj właśnie z plaży romantycznej w Wawrze chociażby, czy, czy z przystani na Młocinach, o której tam właśnie wspominałem na przykład w, w odcinku o Bielanach. Bardzo ciekawe moim zdaniem i chętnie sam bym w czymś takim wziął udział. Dobrze, dalej. Kolejny projekt. Odwdzięczmy się powstańcom i obejmijmy ich domową rehabilitacją. To jest projekt, który moim zdaniem zgromadzi wokół siebie wielu wolontariuszy. Chodzi oczywiście o pomoc powstańcom, którzy są już często, no często wszyscy w podeszłym wieku i wymagają po prostu pomocy. Raz, że pomoc, ale moim zdaniem też pewien taki element integracji ludzi w różnych, z różnych pokoleń, ale też myślę, że można się dowiedzieć czegoś oczywiście i, i ci młodsi od starszych, i ci, i ci starsi od młodszych. I ostatni projekt, bezpłatne wycieczki do warszawskich muzeów. Jeśli chodzi o muzea, to no, muzea generalnie zazwyczaj odwiedzamy pewnie w lato albo jakoś tam przy okazji, chociaż często jest tak, że po prostu albo nam szkoda czasu, albo nie wiem, pieniędzy. A coś takiego, myślę, no mogłoby zainteresować ludzi, bo jeśli już coś jest bezpłatne, to jakoś inaczej na to patrzymy. I tutaj byłby to bezpłatny wstęp do Muzeum Powstania Warszawskiego, do Muzeum Historii Żydów Polskich Polin, do Muzeum Warszawy oraz do Muzeum Karykatury imienia Eryka Lipińskiego. Myślę, że ciekawe. Zdecydowanie poznawanie lokalnej historii. Też bardzo chętnie sam z tego skorzystał. I to tyle ode mnie w tym odcinku. Zachęcam do brania udziału w budżecie obywatelskim. Jeśli nie do wymyślania różnych projektów i zgłaszania ich, to do głosowania. Bo naprawdę można zmienić swoją okolicę na lepsze.